Konsument to jest osoba fizyczna, która zawiera umowy zakupu towarów czy usług, ale w celach niezwiązanych ani z działalnością gospodarczą, ani zawodową. Do Rzecznika Konsumentów, którym jestem już od 10 lat, bo w tym roku właśnie 10 lat mija, jak piastuję to stanowisko, zgłasza się około 2000 osób rocznie. I spektrum spraw, z którymi przychodzą, jest naprawdę ogromne. Najczęstsze reklamacje obuwia, odzieży, telefonów komórkowych. Spadły te reklamacje, natomiast wciąż jeszcze jest bardzo wiele reklamacji dotyczących umów zawieranych poza lokalem przedsiębiorstwa, umów o sprzedaż energii elektrycznej, gazu. Nie zawsze osoby zatrudnione do takiej sprzedaży w imieniu przedsiębiorcy są do końca uczciwi. Nie zawsze przedstawiają ofertę jasno. Bardzo często wykorzystują ludzi starszych, tłumacząc, że muszą podpisać nową umowę, że zmieniły się przepisy w Unii i Polska jest zobligowana do ich respektowania, że tutaj sprzedawca się nie zmieni, ale umowa musi być od nowa podpisana. Podkładają plik dokumentów takim starszym osobom, które nie są w stanie przeczytać kilku, kilkunastu stronic drobnym drukiem, żeby się zorientować. Nawet nagłówek, w którym jest podawana nowa nazwa, czy nazwa tego nowego sprzedawcy, też jest tak małym drukiem, że osoba starsza nie jest w stanie tego przeczytać. I tutaj ten problem ciągle istnieje. Nie od każdej umowy możemy odstąpić. Odstąpienie obowiązuje od umów zawartych na odległość, czyli z wykorzystaniem internetu, telefonu, albo od umów zawartych poza lokalem przedsiębiorstwa, czyli na tych popularnych pokazach, prawda? Wtedy, kiedy decydujemy się na zakup takiego towaru prezentowanego właśnie poza lokalem, działamy pod presją chwili. Możemy produkt obejrzeć, skonsultować go jakoś, ale nie zawsze podejmujemy świadomą decyzję, bo boimy się, że no jak teraz nie kupimy, za godzinę, prawda, tego sprzedawcy nie będzie, więc kupujemy. Ale Później okaże się, że jednak ten towar nie był nam potrzebny. I od takiego zakupu możemy odstąpić w terminie 14 dni, ale warunkiem jest złożenie pisemnego oświadczenia, wysłanie go na adres sprzedawcy, a w ślad za takim oświadczeniem odesłanie towaru w stanie niezmienionym, nienaruszonym, tak? Tak samo w przypadku zakupów dokonywanych na odległość przez internet. Wiadomo, że zdjęcia zmieniają barwę na przykład. Chcieliśmy zakupić sobie coś w kolorze czerwonym, kurier nam przywozi, okazuje się, że to nie jest czerwień, tylko malina, tak? Nie spełnia naszych oczekiwań, możemy odstąpić od takiej umowy. Natomiast jeżeli dokonujemy zakupów w sklepie stacjonarnym, to tylko dobra wola sprzedawcy może dopuścić zwrot towaru. Nie ma sprzedawca obowiązku przyjęcia towaru, chociaż on będzie nieużywany, zapakowany, prawda, oryginalnie, ale sprzedawca nie musi go przyjąć. Także na to konsumenci powinni zwracać uwagę i powinni o tym pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że mamy dwie ścieżki składania reklamacji. I tu, proszę Państwa, musimy pamiętać, że to my jako konsumenci wybieramy ścieżkę. Czy chcemy reklamować w oparciu o rękojmię do sprzedawcy, czy w oparciu o gwarancję do producenta. Nie dajmy nigdy manewrować się, że tak powiem, w tą reklamację gwarancyjną sprzedawcy. A często tak się zdarza, bo wiem, jak przychodzą do mnie konsumenci zrozpaczeni, że już kilkakrotnie reklamowali produkt i sprzedawca ciągle nie chce im wymienić tego towaru na nowy. I nie musi, bo jeżeli, tak jak powiedziałam, reklamujemy w oparciu o gwarancję, to tylko to, co nam gwarant obiecał. A gwarant bardzo rzadko dopuszcza wymianę towaru na nowy lub zwrot pieniędzy w przypadku dużej wadliwości towaru. I jeżeli będziemy składać reklamację, a sprzedawca zapyta, czy macie Państwo gwarancję, to odpowiadamy, mamy gwarancję, ale my nie korzystamy przy tej reklamacji z gwarancji, kierujemy ją do pani, pana sprzedawcy w oparciu o przepisy o rękojmi. To jest nasz wybór i nasze prawo.
I nasze prawo.
Zawsze mówię moim konsumentom, którzy zostawiają mi umowy, że oni nie byli w stanie tego przeczytać. No a ja niestety muszę. <laughs> Muszę przeczytać, muszę znaleźć jakiś punkt zaczepienia, który może pomóc po prostu odstąpić nawet już po upływie tego 14-dniowego terminu od takiej umowy. I w 99 przypadkach na 100 udaje się. Wtedy, kiedy jest sprawa trudna i kiedy przedsiębiorca idzie w zaparte, nie chce po prostu uznać takiego odstąpienia, wtedy kieruje sprawę do sądu, przygotowuje konsumentowi pozew i nie było jeszcze przypadku, żeby sprawa nie została po myśli konsumenta załatwiona.